Rozmowa o 9:00.
Karolina Kamińska, dzień dobry, witam serdecznie, a moim gościem jest nadkomisarz Katarzyna Świerkowska, zastępca naczelnika Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej Policji w Zielonej Górze. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Spotykamy się nie bez kozery. Przed nami długi majowy weekend. Jeżeli ktoś weźmie wolne 2 maja, wówczas ma 5 dni wolnego. Szczęśliwcy, którzy wzięli 2 dni więcej, okazuje się, że będą wypoczywać aż 9. I ten długi weekend możemy uznać, że już się rozpoczął. Dla jednych to czas wypoczynku, dla państwa to bez wątpienia czas intensywnej pracy.
Tak, właśnie z reguły to tak jest w służbach i służbie policjantów, policjantów ruchu drogowego, kiedy wszyscy mogą się odpocząć, mogą gdzieś wyjeżdżać, tak, na dłuższy weekend, no to my pozostajemy w służbie i czuwamy nad państwa bezpieczeństwem.
Pozwoli pani, że przytoczę kilka danych, które podaje Polskie Obserwatorium Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego. Aż 75% wypadków, tak wynika z danych, zdarza się podczas dobrych warunków atmosferycznych. Do 83% dochodzi w dzień i przy suchej nawierzchni. Większość z nich ma miejsce w obszarach zabudowanych, to 60%. Tak właśnie wynika z analiz. W trakcie ostatnich 5 majowych weekendów alkohol był główną przyczyną, 11% wypadków, zaś nadmierna prędkość 31%. I zastanawiam się, w jaki sposób możemy zmienić te tendencje, bo o tym, że warto zdjąć nogę z gazu, o tym, że trzeba zwolnić, wyjechać wcześniej, praktycznie mówimy co roku, kiedy spotykamy się właśnie w takim okresie.
Tak, jeżeli chodzi, tak jak już pani tutaj redaktor przywołała temat trzeźwości na drodze, zupełna bezmyślność ze strony uczestników ruchu drogowego, a przede wszystkim kierujących pojazdami, którzy decydują się na jazdę pod wpływem alkoholu. Mamy przeróżne sytuacje takie, które gdzieś policjanci ruchu drogowego też szeroko otwierają oczy, jak widzą, co się dzieje. Taki przykład z ostatnich dni. Kierująca zatrzymana na ulicy Zjednoczenia w Zielonej Górze 1,32 mg razy 2,1, tak, przeszło 2,60 promila. Jakie tłumaczenie? Jedzie ze swoim partnerem nad morze, z miejscowości niedaleko Zielonej Góry. Do Zielonej Góry wjeżdża po to, żeby zrobić ostatnie zakupy, po to, żeby odwiedzić sklep obuwniczy, bo to jest wtedy najlepszy moment, żeby w stanie nietrzeźwości pojechać sobie do sklepu po buty. Wychodzi ze sklepu, a kiedy zostaje poddana badaniu na zawartość alkoholu w wydychanym powietrzu i jej partner dowiaduje się o tym, ile tak ma tej zawartości, to jeszcze mówi, że jeszcze bardziej ją kocha. Także absurdy straszne i myślę, że wszyscy najpierw musimy Rozpocząć od siebie, tak? Nie może dojść do takiej sytuacji, gdzie nawet we własnych naszych rodzinach mąż porusza się w stanie nietrzeźwości, a żona siedzi obok na fotelu pasażera z uprawnieniami trzeźwa, a z tyłu przywożą dwójkę małych dzieci. Tych sytuacji można mnożyć, więc tak jak właśnie powiedziałam, musimy zacząć najpierw od siebie.
Czyli taka społeczna odpowiedzialność.
To my sami kreujemy to bezpieczeństwo, my państwu w tym pomagamy, a więc przeciwdziałamy temu, zapobiegamy, żeby na tych drogach było bezpiecznie, ale nie do wszystkich wiadomo dotrzemy. Musimy zacząć od siebie, od swoich najbliższych, a przede wszystkim, gdy państwo widzicie takie sytuacje, że chce poruszać się po drodze, kierujący pod wpływem alkoholu, jest coś takiego jak ujęcie obywatelskie, można z tego skorzystać, a następnie niezwłocznie taką osobę oddać w ręce policji. Oczywiście mierzymy tutaj siły na zamiary. Jeżeli nam się ma stać krzywda, bo mamy się przykładowo szarpać z takim nietrzeźwym kierującym, wiadomo, tego nie robimy, ale zadzwońmy na numer alarmowy i zgłośmy taką sytuację, a my na pewno przyjedziemy i zajmiemy się tą sytuacją.
Co w takiej sytuacji robimy? Widzimy, że ktoś prawdopodobnie nietrzeźwy wsiada za kółko. Zastawiamy mu drogę, mówimy, że pan raczej nie powinien jechać, czy jeżeli na przykład widzimy na ekspresówce, że ktoś porusza się tak zwanym popularnym zygzakiem, wtedy dzwonimy?
Najbezpieczniej dla państwa jest po prostu zadzwonić, tak, na numer alarmowy 112, zgłosić, że poruszamy się za takim kierującym pojazdem, takie numery rejestracyjne, jesteśmy na takim odcinku drogi, kilometry, hektometry, tak, jeżeli to jest na przykład droga taka S3, i wtedy przyjmiemy zgłoszenie i będziemy działać.
Czy w takiej sytuacji jesteśmy anonimowi? Bo bardzo często zdarzają się takie sytuacje, że ludzie obawiają się do państwa na przykład zadzwonić, bo myślą, że na przykład te dane gdzieś wypłyną, czy osoba, którą zgłaszamy, tak, dowie się, kim byliśmy.
W tej sytuacji możemy pozostać anonimowi.
W takiej sytuacji jesteśmy anonimowi. Co najlepiej działa na kierowców, żeby rzeczywiście zdjąć nogę z gazu, żeby jechać, kiedy jesteśmy trzeźwi? Bo tych dyscyplinatorów, w ten sposób to nazwę, jest bardzo wiele. Z jednej strony mamy wprowadzone zmiany ostatnio, czyli może zostać zarekwirowany samochód. Z drugiej strony zostały podniesione mandaty. Z trzeciej strony mamy właśnie te działania prewencyjne i państwa obecność na drogach, bo jest to swego rodzaju standardem, że kiedy widzimy policjantów, no to ta rzeczywiście noga nam lekko z tego z gazu schodzi, już prewencyjnie widząc państwa, że jesteście.
Ja myślę, że wszyscy jesteśmy odpowiedzialni za to bezpieczeństwo ruchu drogowego, począwszy od wszystkich uczestników ruchu drogowego, skończywszy na policjantach ruchu drogowego, którzy dbają o właśnie państwa bezpieczeństwo na drodze. My chcemy i dla nas priorytetem jest to, żeby chronić i pomagać, a chronić przede wszystkim zdrowie i życie ludzkie. Dlatego nie oczekujcie państwo od policjantów ruchu drogowego, że będziemy sobie, nie wiem, za wszystkie rażące nawet naruszenia przepisów ruchu drogowego pouczać, bo tak nie będzie, bo wiemy, co znaczy pouczenie. Dla nas w większości przypadków, kiedy raz kierowcę pouczymy, drugi raz zdarza mu się to samo. Więc jakby tutaj te mandaty karne muszą być i też musimy je stosować, żeby właśnie w kierowcach pobudzić taką odpowiedzialność, tak?
A więc wszyscy tutaj razem <clears throat> jesteśmy odpowiedzialni za to bezpieczeństwo na drodze. Jeżeli chodzi o kierujących, rozsądek, opanowanie, umiejętność przewidywania, no i przypominanie sobie na bieżąco tych przepisów ruchu drogowego, bo się okazuje, że nawet zatrzymujemy takiego kierującego z 20-letnim stażem jako kierujący pojazdem i on często nie pamięta tych podstawowych, elementarnych zasad przepisów ruchu drogowego, tak? Kiedy przyjeżdżamy na miejsce zdarzenia drogowego, pytamy kierowcę, kto miał pierwszeństwo. Często kierowca nawet nie potrafi wskazać, kto miał pierwszeństwo, więc od tego zacznijmy. Jeżeli chodzi tutaj o powiat zielonogórski, przede wszystkim naruszenia związane z przekroczeniem prędkości, tak? Niedostosowanie prędkości do warunków ruchu. I teraz tak, właśnie to, co pani redaktor na początku powiedziała. Aglomeracja miejska, wydawałoby się, że poruszamy się z prędkością mniejszą, bo prędkość administracyjna ustanowiona do 50 km na godzinę, a jednak kierowcy potrafią poruszać się z większą prędkością, powodując przy tym zagrożenie dla innych uczestników ruchu drogowego i dzieje się też najwięcej tych właśnie zdarzeń drogowych, tak? Przykładowo taka autostrada, gdzie na autostradzie mamy najmniej zdarzeń drogowych. Dlaczego? Bo przede wszystkim odchodzą te zdarzenia czołowe pojazdów, tak? Bo tam nie ma takiej możliwości.
Mhm.
Więc tutaj prędkość. Po drugie, nieustąpienie pierwszeństwa przejazdu, nieustąpienie pierwszeństwa na wyznaczonym przejściu dla pieszych. Jeżeli chodzi o nieustąpienie pierwszeństwa przejazdu, ja bardzo proszę, żebyście państwo kierowcy troszkę spojrzeli na to z innej strony. To, że jesteśmy na drodze z pierwszeństwem przejazdu, to, że ktoś, kto ma nas po prawej stronie, musi nam ustąpić pierwszeństwa, to jest jedno. Ale nasze bezpieczeństwo to jest drugie. Miejmy oczy naokoło głowy i zerknijmy na sytuację, jaka się dzieje przy dojeździe do skrzyżowań. Czy faktycznie ta osoba, która ma przed sobą znak A7, a więc ustąp pierwszeństwa przejazdu, czy faktycznie chce to zrobić? Czy akurat nie ma innego zamiaru i czy nas widzi?
Czy nas widzi?
Dlatego, że wtedy nie tylko chronimy czyjeś zdrowie, ale przede wszystkim nasze zdrowie i życie i naszych rodzin, osób, które znajdują się w naszym pojeździe.
I oszczędzamy sobie kłopotów, prawda? Też, bo no niestety kolizja wiąże się z tym, że bardzo często państwo się pojawiacie, pojawia się mandat, trzeba samochód naprawić.
Tak jest. I jeszcze o czym tutaj chciałam wspomnieć, jeżeli chodzi o te przyczyny zdarzeń drogowych, zmęczenie, zaśnięcie. To się też pojawia w naszych analizach i widzimy, że to jest też problem. I tutaj przy okazji tego długiego weekendu majowego to warto o tym wspomnieć, jeżeli Państwo udajecie się w daleką podróż, żeby zapewnić sobie albo drugiego kierowcę, który nas zmieni w przypadku, kiedy już nasza tutaj percepcja będzie mniejsza, Albo też zapewniamy sobie u pasażerów cały czas chęć takiej rozmowy.
Percepcja.
To nie jest tak, proszę Państwa, że udajemy się w daleką podróż, wszyscy sobie drzemią, a kierowca zostaje pozostawiony sam sobie, bo nic tak nie działa kojąco na kierowcę, jak słyszenie tego oddechu śpiących osób w samochodzie. I jeszcze kilka takich uwag odnośnie tego zmęczenia. Zmęczenie, tak zwany sen sekundowy, mikrosen przychodzi nagle. Nie zdajemy sobie sprawy z tego, że zasypiamy za kierownicą, dlatego kiedy już poczujemy się słabiej, kiedy przysłowiowo zaczyna nam się ziewać, tak? Zatrzymujemy się, robimy sobie chwilę przerwy, odpoczywamy, wysiadamy z pojazdu, takie mówi się o półgodzinnej przerwie, żeby zaczerpnąć świeżego powietrza.
Przewietrzyć się, napić się kawy,
Nie uchylamy troszeczkę szyby w samochodzie, nie robimy sobie głośniej radia w pojeździe, nie przyspieszamy, żeby pobudzić adrenalinę, czy też nie korzystamy z jakichś energetyków kupionych na stacji paliw, ponieważ to słabo pomaga, tak? To pomaga na chwilę. Musimy wysiąść, chwilę odpocząć, a dalej kontynuować jazdę. Kiedyś jeden z panów, już tak abstrahując od tego, powiedział mi na profilaktycznych zajęciach, chyba sobie pani nie wyobraża, że ja jadąc do Chorwacji z rodziną będę słuchał, jak przez całą podróż rozmawia do mnie moja żona. No więc wszyscy zaczęli się śmiać, ale tu się nasuwa jedna taka rzecz, tak? No albo pan chce dowieść bezpiecznie rodzinę do celu i słuchać tą żonę, albo może być różnie, prawda?
rodzinę. Jeżeli nie mamy pewności następnego dnia chcemy wsiąść za kółko. Przypomnijmy, to jest truizm, ale myślę, że warto na sam koniec także to zaznaczyć. W jaki sposób sprawdzić, czy rzeczywiście jesteśmy trzeźwi i czy możemy wsiąść za kółko.
Proszę podejść, nie podjechać tym pojazdem, którym mamy być jako kierowcy, podejść do najbliższej jednostki policji. My mamy urządzenia na wejściu do komendy, do komisariatów. Można poddać się badaniu na zawartość alkoholu, sprawdzić, czy jesteśmy w stanie już się poruszać pojazdem.
Czego mogę pani i sobie życzyć? Jako tej osobie wypoczywającej i tej, która będzie tego bezpieczeństwa pilnowała.
Życzę Państwu przede wszystkim rozsądku na drodze. Liczcie się Państwo ze wszystkimi uczestnikami ruchu drogowego i miejmy nadzieję, że tak jak w zeszłym roku nie było żadnego wypadku drogowego, jeżeli chodzi o nasz powiat, i będzie też w tym roku i tego sobie życzymy wszyscy.
Moim i Państwa gościem była Katarzyna Świerkowska-Teska, a audycję prowadziła Karolina Kamińska. Dziękuję za uwagę.
Rozmowa po 9:00.